Siemanko, siemanko, z tej strony bastajpan, witam Was serdecznie na kanale JabaDeBas. Dzisiaj mam gościa specjalnego, a oto i Brodaty G, zwany również Brodatym Geekiem.
Załoga G.
Tak, załoga G. <laughs> Ostatnio jedliśmy fasolki, dzisiaj pokażemy Wam program o nazwie Z kamerą wśród zwierząt.
Może dogryweczkę?
<laughs> A nie, dziękuję. A czy co, że ten, będę Ci zadawał pytania dotyczące rekina, strusia.
Boję się rekinów.
A ja strusiów, od zawsze.
Ale nie takich prawdziwych rekinów. Jak widzę zdjęcie rekina, to oblewa mnie pot. Naprawdę.
Serio?
Tak, tak. Mam tak od dziecka.
Czyli boisz się, że coś pod tobą może wypłynąć i cię pożreć?
Nie, nie. Widzę po prostu zdjęcie rekina i mnie to przeraża.
Ja mam wzorem Sheldona Coopera z Big Bang Theory, boję się Krakena. Zawsze mi się wydaje, że ktoś wypuści Krakena. No dobra, ale przejdźmy do sedna, bo słuchaj, naszukaliśmy się tych zwierząt, nazbieraliśmy, to dawaj pogadamy sobie o nich, nie? Kto zaczyna?
Tak. No nie wiem. Losujmy. Zjedzmy fasolkę.
Dobrze. <laughs>
<laughs>
Wiedziałem, że chcesz, że chcesz pociągnąć ten temat, ale nie, nie, nie. Żadnych fasolek nie jemy. Już wystarczająco dobrze czułem się po ostatnich, więc yy, zacznijmy może z takiej trochę mocno fantastycznej strony. Właśnie, skoro ostatnio jedliśmy fasolki, to rozpocznijmy dzisiejsze nasze spotkanie od Testrala i porozmawiajmy o nim. O, zobacz.
Ja tu nic nie widzę.
Czemu nie widzisz?
Jakiego testrala?
A co to jest?
Ja nie widzę nic tutaj. Ty nie, nic nie trzymasz.
A, faktycznie. No ja widzę. Ja widzę, widzę, widzę. Zawiesiłem się, sorry.
<laughs> Dlatego przegrał fasolki.
Dobra, to musisz mi uwierzyć teraz na słowo, że trzymam właśnie Testrala w ręce.
Gdzie?
O tu, pomacham Ci ręką i on tu będzie, o tu, o w tym miejscu. Możesz na nim jakby koncentrować swój y, wzrok, wzrok, wzrok. No jest tu w każdym razie ów Testral. Y, no to dobra, to ja opowiem za Pawła, no bo skoro on nie widzi, a ja widzę, to Wam opowiem, co tutaj się wydarzyło. Mamy bardzo piękną figurkę, słuchajcie, z serii Harry Potter.
W sumie z fantastycznych zwierząt, bo...
Z fantastycznych zwierząt, tak. No ale powiedzmy, że w uniwersum Harry'ego Pottera, może nie legowym, bo w legowym występuje właśnie w Fantastycznych Zwierzętach, natomiast w legowym występuje, w, znaczy nie legowym występuje w Harrym Potterze, nie?
Tak, tak, tak. Ogólnie rzecz biorąc występuje i testral. Nie wiem, czy znacie też genezę testrala. Testrale mogą widzieć tylko ci, którzy widzieli bezpośrednio czyjąś śmierć. I często było tak, że właśnie te zaprzęgi, czy też wozy, które wiozły dzieciaki z Hogsmeade do Hogwartu, były właśnie ciągnięte przez testrale i wiele osób myślało, że nic tam nie widać. Ale to też było trochę tak wstawione dziwnie, bo niby do Czary Ognia nikt nie widział, a później od Zakonu Feniksa widzieli.
A później tak. A później Luna nagle i Harry widzieli, nie?
Nieważne. Tak, tak, tak. Ale to tam pani Rowling trochę zamotała.
Tak.
W każdym razie to jest taka, myślę, bardzo dziwna hybryda konia, takiego troszeczkę w stylu, powiedziałbym, klimatów zombie, trochę taki horrorowy koń i dodatkowo świetne skrzydła. E, takie dwukolorowe, błoniaste.
Tak.
No.
To zobaczcie, zobaczył.
Daję to radę.
Czyli wydarzyło się coś między...
Nie, nie, opowiadam, opowiadam, to słyszałem, koledzy opowiadali.
Aha, to co widziałeś na zdjęciu. Aha, rozumiem. <laughs> A tak. No dobra, no to w takim razie tak, Testral naprawdę bardzo ładna figurka, z mojej, znaczy według mnie też jest bardzo e, ciekawym skrzyżowaniem właśnie konia z jakimś, jakąś gadziną, słuchajcie, no takim, wygląda to trochę, nie wiem, jak pomieszanie, no bo ogon ma w sumie taki lekko gadzi, nie?
<laughs> Z poplątaniem. Tak, ale nie, bo on no, miał taki wychudzony ten ogon, taki jak, nie wiem, jak kangur, który nie jadł od roku, a jeszcze żył. Ale myślę, że jak już jesteśmy przy testralu, to może przejdźmy też płynnie do chyba najbardziej klasycznego zwierzęcia w Lego, mianowicie do kunia.
Kuń.
Tu akurat mamy takiego odpicowanego kunia, który jest kuniem indyjskim.
Tak.
I to jeszcze takim starym kuniem, który nie miał ruchomego zadu i też nie był taki bardzo zaokrąglony. Nowe konie są już takie bardziej fancy, są takie współczesne, są...
Tak, no i się ruszają, nie?
Chciałem powiedzieć, że są trendowate, bo są trendy, ale to <laughs> wcale nie byłoby to samo.
Mogą... Mogą, mogą stanąć dęba dodatkowo, nie?
E, tak, ale myślę, że te dawne kunie miały to do siebie, że było ich bardzo wiele, bo mieliśmy kunie takie indyjskie, mieliśmy kunie na przykład Prince of Persia, które też były takimi obłożone tureckimi dywanami z baśni Tysiąca Jednej Nocy.
Także... Tak. Tak.
E, mieliśmy też, wiadomo, a te, teraz, teraz jesteśmy ograniczeni do konia brązowego, białego, czarnego, plus tego e, tanowego, który pojawił się w Nowej Kuźni.
No czarne, białe klasyki, nie? Z Castli. Tak.
E, więc trochę brakuje tych koni. Chyba poprzedni zestaw jeszcze przed kuźnią, w którym konie się pojawiły, to w dwóch sztukach, to był ten powóz z Beauxbatons z Harry'ego Pottera.
Mhm.
Więc mamy ewidentny deficyt koni i też konie teraz no, poszybowały, mimo tego, że nie latają, z cenami bardzo wysoko, e, bo chyba najtańsze konie to teraz koło trzydziestu złotych trzeba dać za sztukę, więc
Też mi się tak wydaje, że taniej nie znajdziemy i to chyba te trzydzieści złotych to już taki mocno zużyty koń.
no, taki no, na pewno nie biegowy, no nie jest to...
Yy... Tak, tak, tak. Raczej pociągowy i to mocno już wysłużony. Także myślę, że gdzieś z okolic lat wczesnych dziewięćdziesiątych.
Ale też jakby pomijając konie, dzisiaj mam też taką ciekawostkę, którą przytargałem ze sobą z własnego strychu.
Hmm?
Mianowicie Killer Croc. I nie wiedziałem, czy klasyfikować go jako zwierzę, no ale jakby nie patrzeć, jest zwierzęciem. I co jest ciekawe, to jest Killer Croc z zestawu z, na licencji The Lego Batman Movie.
Mhm.
No i ja go uwielbiam za łeb, dlatego że ten łeb jest oczywiście nawiązaniem do klasycznego krokodyla, do klasycznego smoka. To jest ewidentny sztos. I niby oczywiście ta nowa forma tego Big Figa i tak dalej, ale takie klasyczne liźnięcie tematu, za to po prostu cenię tę figurkę, że on nie jest właśnie takim przerośniętym odlewem jak te wszystkie inne Big Figi, tylko jest takim właśnie dedykiem, plus jeszcze tutaj tą głową możemy kręcić.
Tak. Mhm.
No, no, no powiedz, nie kochasz go?
No właśnie, nie, no super jest. A ja, w, że tak powiem, odbiję piłeczkę starym krokodylem. Słuchajcie, zobaczcie, tu mamy ten sam łeb.
Wow, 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 odpadają mi łapy.
Palce.
No, no ale to ten.
Trąd się wdał.
<laughs> Ale...
<laughs> O, zgubił nosek. To, to nie twój nosek?
Yy, nie, nie, nie.
Dobra, no ale patrz, bo mamy tutaj tego klasycznego krokodyla, no i faktycznie mamy ten sam łeb, nie?
Tak.
To jest ten sam w ogóle jakby, yy, jakby to nazwać, mold?
Kła, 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 kła.
No tak, no.
Chyba tak, to by był mord.
<laughs> Mord, mord, bo to pół, pół mordy, czyli...
Ten sam, ten sam mord.
<laughs>
Tak, pół mordy, czyli mord, pół mord. E, słuchajcie, tak, no tutaj mamy ładniejszy kolor, bo tutaj mamy ten oliwkowy, tu mamy klasycznie zielony.
Wę, węży mord.
No kurde, ja mam trochę przerost, znaczy przesyt, o może tak bardzo tego zielonego.
Ma, masz przerost. <laughs>
Przerost też mam, wiadomo, nie? No, nie od parady JabaDeBas. Dobra, ale słuchajcie, mam jakby przesyt trochę tej zieleni, bo dawniej, jak ja byłem dzieckiem, zieleń wyglądała tylko tak i było samo zielone, tak, tak było to zielone, że już bardziej zielone nie mogło być. Ja bardzo lubię ten oliwkowy, super i zarówno ta figurka, jak i ten krokodyl też są bardzo fajne. Zresztą te krokodyle później wystąpiły w innych kolorach. Bo były ciemnozielone, były też te, takie yy, dark tanowe chyba, nie?
Tak. Yy, a nie było przypadkiem też czarnych w pierwszej części Lego Przygody, te, które były tymi policyjnymi krokodylami z kogutami na plecach?
O kurczę, ale powiem Ci to, że nie pamiętam Lego Przygody czy pierwsze...
To, to, chyba jeszcze, to jeszcze chyba nie był nowy odlew i nie wiem, czy one nie pojawiły się wtedy czarne, ale nie dam sobie uciąć ręki.
Trzeba sprawdzić. Nie sprawdziliśmy tego, przyznajemy się. Ale ten, no to co, mamy po dwie jeszcze krokodyle.
No to teraz wjeżdżamy chyba znowu takim zwierzętem, zwierzętem, zwierzęciem nieoczywistym, czyli dinozaurem.
Gadziny może.
Tak myślę, bo czemu nie?
Tyranozaurem.
No tak, ale no właśnie, dinozaurem, ale jakim?
Mhm.
To są dinozaury, które już jeśli chodzi o odlewy, znamy od serii Dino, ale one dalej są utrzymane w tym momencie w sprzedaży w zestawach z Parku Jurajskiego. Akurat tyranozaur pojawia się w każdym zestawie w innym kolorze, więc znowu gratka dla kolekcjonerów. Dwa, piekielnie drogie zwierzęta, chyba w tym momencie najdroższe, ale jakie piękne.
No tak.
No, ja zestawów z Parku Jurajskiego nie kupuję dla zestawów, tylko dla dinozaurów. No, są świetne. Tak samo jak Indominus, też bazujący na tym samym odlewie, oczywiście lekko zmodyfikowany, mający trochę zrogowaceń na ciele.
Tak.
No, daje to radę.
Ale jakże, zobacz, jak jest piękny w porównaniu z tym z dziewięćdziesiątego drugiego, takim niebieskim.
Yy, tak, ale no mamy tutaj masz Diplodoka, tak, Brontozaura.
Akurat tu go nie mam. Mamy tego, tak, brontozaura.
No Brontozaur, zobaczcie jak wygląda.
Brachiozaur, sorry, brachiozaur to jest chyba.
Tak.
To, to, to i tak ten jeszcze jest niezły, nie? Ja osobiście tego to chyba lubię najbardziej z tych wszystkich.
Wygląda jak skrzyżowanie żyrafy z dziobakiem.
Proszę. No, raczej ta walka nie była zbyt równa, przegrał, ale faktycznie, Paweł ma rację.
A, no i przegrał, no. Przegrał. Ale fajnie galopuje.
Ja co prawda mam niewiele dinozaurów, bo jakoś tak nigdy ich do końca nie zbierałem.
Dinozaury super.
Eee, tak, ja też uważam i będę musiał to na pewno kiedyś nadrobić.
No.
Natomiast no to chyba dopiero wtedy, jak wygram w Totka i, i, i ten, i będę miał wolną bańkę, gdzie będę mógł sobie kupić tych dinozaurów wtedy tyle, ile bym chciał.
Są, są sztosem.
Tak, no ale to ja odbiję też dinozaurem takim trochę porównywalnej wielkości. Czy dinozaurem, właściwie to nie wiemy, bardziej mitologicznym dinozaurem, bo smokozaur, <laughs> tak, dokładnie.
Smokozaur.
U nas był przed chwilą klockozaur, to teraz był dinozaur, a teraz jest smokozaur, słuchajcie. Fantazjera, Castle, mamy pięknego zielonego smoka, bardzo fajny. One były jeszcze w kolorze takim czarno-czerwonym się pojawiły w tej serii, też były bardzo ładne. Mamy je tu.
Później czerwony na pewno był w tej reedycji Castle z dwa tysiące piętnastego.
Tak, był czerwony, ale on był już taki czerwony, czerwony, a tamte były takie, wiesz, nie był, nie był, tak, był zwykły, no jeszcze podobny smok jest chyba na podobnym, na podobnym jakby, na, wiesz, odlewie jest w Hobbicie, nie?
Eee, tak. Tak, tak, tak. I nie był chyba uzbrojony, jak dobrze kojarzę.
W Bitwie Pięciu Armii. Smaug jest...
Nie no, Smaug, ale Smaug wygląda też inaczej, bo Smaug ma te takie skrzydła ruchome, błoniaste.
Aha, tak, masz rację.
No, on jest, on jest zdecydowanie większy. Plus ma kompletnie inny odlew pyska, bo tam jest dedykowany element.
Mhm.
No ale ze smokami też myślę, że historia jest bardzo długa i tutaj nie dałoby się pokazać jednego konkretnego smoka. Zdecydowaliśmy się akurat na taki, no ale prawdziwy smok, taki pierwszy, pierwszy pierwowzór, no to jest właśnie smok, który kojarzy się z krokodylem, z Killer Crokiem, czyli ten taki smok właśnie z głową krokodyla.
Tak. Dokładnie z tą samą, z tym samym, z tą samą głową, nie?
E, tak, z, z tymi skrzydłami ruchomymi, które ciągle wypadały, bo łamały się zaczepy, no i z możliwością wetknięcia oczywiście ognika w pysk.
No. Tak.
E, no ale zdecydowaliśmy się na takiego smoka, bo jakby przez lata to ewoluowało. Nie wiem, czy to jest najlepszy smok, no.
Poza tym tamte pokazywałem Wam już w odcinku o wiedźmach i tam były te smoki w kolorze zielonym, potem pokazywałem Wam w Battle Packach były czarne, e, także no już mieliśmy dużo kontaktów z tamtymi, a z tym mieliśmy niewiele, dlatego chciałem Wam go pokazać. Poza tym super mi pasuje na przykład, tak.
Niewiele kontaktów ze smokiem, to jak to brzmi. <laughs>
<laughs> Poza tym e, bardzo ładnie prezentuje się tutaj razem z T-Rexem. Myślę, że bitwa byłaby epicka. No, no nie była.
A na, na końcu i tak wyszłoby coś z wody i zażarło tego, bo tak by się musiał skończyć film.
Tak. Wszyscy zobaczyliby te strale, mówiąc krótko.
Ale żeby się nie namieszało, mamy jeszcze coś może bardziej klasycznego. I będzie teraz zagadka rebus. Co daje mleko?
Supermarket. Nie, krowa, tak, żartuję.
Krowa! Mu! Kiedyś pamiętam, że w latach dziewięćdziesiątych po, po mailu właściwie, jeszcze nie wiem czy po mailu, na dyskietkach to się przenosiło, była taka akcja o szalonych krowach, że klikało się na krowę, jak, jak rozpoznać szaloną krowę? I klikało się w zdrową krowę i ona robiła mu, a druga miała takie oczy doklejone w pańcie i ona robiła tak mu. <laughs> I wtedy wszyscy się z tego śmiali, to wcale nie było śmieszne.
Stary, nie pamiętam tego w ogóle, szczerze.
No, jakie czasy, taki humor. Mamy krowę, ona jest lekko zdarta, jeszcze też pozbawiona klocka w środku tutaj, ale mimo wszystko no, krowy pojawiły się w takim umaszczeniu biało-czarnym, były też brązowe, bardziej byki i można z nich robić steki.
Tak. Tak.
I w poprzednim jeszcze pociągu towarowym ostatni raz chyba pojawiła się już krowa w Lego. To pamiętam, że to też był taki mega szał na to i wszyscy chcieli takiego byczora mieć.
I ja również zadam zagadkę, co daje jajka?
Struś!
Bardzo dobrze. Tylko w tym wypadku nie jestem pewny, czy to jest struś, czy emu. No w każdym razie strusi, strusica emu.
Albo strusica.
O, tak mogłaby mieć na imię i wtedy mam załatwioną sprawę.
Albo strusica emo, bo jest w wieku takim nastoletnim i ma fazę buntu.
<laughs> No ale myślisz, że nie wygląda na emo za bardzo.
I, programu- i programuje na Ubuntu.
Chociaż to czarne oko. Może być, może być. No dobra, słuchajcie, w każdym razie, czy to jest struś, czy to jest emu, to już jest mniej istotne.
To jest struś.
Najistotniejsze jest to, tak? No tak, bo przecież w opisie był.
Tak, dlatego że wyścig strusi się nazywał zestaw, w którym one się pojawiły.
No, dokładnie. Racja. No ale wprowadziłem lekki element chaosu, co na pewno też e, doda tutaj pikanterii temu odcinkowi.
Ha!
Słuchajcie, e, w każdym razie mamy tutaj tego strusia, jak dla mnie, pie- no, jedyny raz się pojawiły, nie? W Prince of Persia i potem już tego nie było chyba nigdzie.
Nie kojarzę, że były w innych zestawach.
No właśnie.
Nie sprawdzałem wcześniej na Bricklinku, więc nie powiem ci.
Też nie sprawdzałem, bo właśnie też chciałem mieć trochę takiego, wiesz, niesprawdzonego twojej, no właśnie.
Poparcia wiedzy, tak, tak, no. Ja nie wiem, nie, ja też nie wiem.
Ja też nie wiem, nie mam pojęcia.
A, to jak nie wiem we dwójkę, to pewnie tak jest.
To pewnie nie ma. No to dobra, w Prince of Persia się pojawiły te strusie. Faktycznie zestaw super z nimi był.
I tu dwa.
Tak, dwa, oba mam. Yy, przytargałem je gdzieś, jak wracałem z koncertu, to akurat żeśmy trafili do sklepu.
To taki, taki żart.
Bardzo... Nie, ale naprawdę.
Ile, nie, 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 ile strusi ma bas? Oba ma.
Ile? O, oba mam.
<laughs>
Oba mam. E, w każdym razie wracając z koncertu właśnie zaczepiliśmy o taki wielki sklep, e, gdzie były komiksy i zabawki i tam naprawdę spędziliśmy mnóstwo godzin, między innymi stamtąd właśnie pochodzą te oto strusie. Bardzo fajne, super, cieszę się, że je mam w ogóle, tak przygotowując sobie chaotycznie rzeczy do tego odcinka stwierdziłem, że mam mało zwierząt i muszę sobie te zbiory na pewno w najbliższym czasie uzupełnić. Struś.
No to ja może będę walczył ze swoim lękiem i... Rekin.
Paweł, bardzo ładnie walczysz z fobiami.
Rekin. Eee, nie, rekin. Rekin też przeszedł metamorfozę, e, tak samo jak i na przykład wspomniany wcześniej krokodyl. Tylko krokodyl teraz, jak on się pojawił w nowej wersji, wszyscy narzekali, łe, jak Playmobil, jak Playmobil, ale uważam, że troszeczkę trzeba było to zmodyfikować, no bo w momencie, kiedy mamy ewolucję figurek, akcesoriów i tak dalej, no to nie można mieć dalej takich kartonowych yy, zwierząt, które były wcześniej.
Tak.
No i rekin, tak na dobrą sprawę, nadal wygląda bardzo podobnie do poprzedniego rekina.
Tak.
Jedynie co ma nieco zmieniony kształt odlewu i ma nadrukowane ślipia, które teraz są groźne i straszą. No i na jego podstawie co? Dostaliśmy też rybę piłę, dostaliśmy też rybę młota.
Młota.
E, płaszczka już ta nowa była kompletnie nowym modelem, no ale powiedzmy na bazie... Poza tym to jest zwierzę bardzo tanie i popularne, bo wielokrotnie on pojawiał się już w gazetkach, można go było za te kilkanaście złotych dorwać w zestawie z jakimś nurkiem, z akcesoriami i tak dalej, więc realnie za jakieś sześć złotych pewnie można dorwać takiego rekina. I ja ich mam zresztą naprawdę sporo. Głównie za sprawą wszelkich magazynów i takich morskich zestawów z Lego.
No to nie, to ja mam jeszcze bardzo dużo tych starych rekinów. Mam też te nowe, te właśnie młoty, piły i tak dalej. Natomiast wiesz co, ja to się na przykład cieszę, że te yy, zwierzęta i w ogóle jakby generalnie Lego przechodzi jakąś ewolucję. Myślę, że to by była mega nuda, gdyby to cały czas wyglądało wszystko tak samo, nie?
No tak, mega nuda, ale też nawet patrząc na takiego kota z Lego, który wyglądał wcześniej jak taka kawałek plasteliny, który ktoś przeżył, podeptał.
Tak. No to tu bym się sprzeczał bardziej, że to jakiś taki, wiesz, lalkowy bardziej, nie? Że w ogóle od...
A co, ten stary kot? No nie, no padaka, ale wygląda właśnie jak kawałek plasteliny.
Tak. No, no. No ale mówię, że sprzeczałbym się w stosunku do tego, który jest lepszy, no właśnie.
No, czy, czy, czy mysz poprzednia. No to w tym momencie jak dostajemy myszkę czy szczura, no w zależności jak, jak na to spojrzymy, ale ostatnie zwierzę to dla ciebie niech będzie.
No. Tak. Ale czekaj, bo jeszcze chciałem wrócić do rekina, że tak, Paweł, masz rację, one są tanie, poza tym tym rekinem, który kosztuje chyba ze stówkę, jakbyś go chciał kupić, tym dużym, tak.
A! A, tym dużym, no.
No ale jak ktoś robi na przykład moca z megalodonem, to tamten by mu super pasował.
Ale on wrócił, bo mamy go teraz w tym dużym kontenerowcu takim City, więc on też tam jest dostępny.
O, czyli ceny spadną, słuchajcie, bardzo się cieszymy.
Tak, bo, bo, bo on w zeszłym roku się znowu pojawił, tylko nie wiem, czy to jest ten sam kolor, który pojawiał się w Piratach ostatnio, czy, czy w innym owszeniu.
No to był light bluish chyba taki bardzo, mi się coś wydaje.
Nie mam tego zestawu, więc nie powiem, ale rzeczywiście on tam się pojawił w tym odlewie. Odlew jest taki sam, tylko mogą być ewentualnie zmienione kolory.
Kolory, ale to kolor tu nie jest istotny, wydaje mi się. Tym bardziej, że ten z piratów wcale nie jest jakiś super fantastyczny.
I, i werble teraz, bo ostatnie zwierzę.
Tak. Diubak. Trzeci diubak w Lego, który się pojawił. Dokładnie to jest ten z tej nowej kantyny. Może też być z poprzedniej kantyny, bo był dokładnie taki sam. A właściwie dwie kantyny wstecz.
Tak. Ta poprzednia kantyna nie miała dubaka.
Bo w osta- przedostatniej nie było diubaka, tak.
Nie miała kantyny, tak na dobrą sprawę.
Tak, no to był taki jakiś element, chyba takie nawiązanie do tej pierwszej bardziej, chociaż w pierwszej diubak był.
<laughs> Element zaskoczenia to był.
Tak.
Wydajmy kantynę, która tak na dobrą sprawę nie jest kantyną.
<laughs> Dokładnie, ale jakby fajnie ją mieć, ja ją mam, cieszę się, nie mam tylko jednej kantyny, tej pierwszej. Mam nadzieję, że wkrótce uzupełnię te zbiory, wtedy pokażę Wam diubakiem, tak, tak.
To jest dubakiem, czy...
Tej pierwszej takiej, wiesz, co było, tylko był Greedo, Solo i nie pamiętam jaka tam jeszcze była, yy, chyba Obi...
A, okej. Tak, tak, tak.
nie Obi-Wan, nie pamiętam co tam było. No w każdym razie yy, był tam diubak, który wygląda to... Mniej więcej do tego diubaka to wygląda jak ten krokodyl, no ale ma tylko miecz, no.
Nie, no jest, kształt, kształt jest podobny, tylko nie ma tych nadruków.
Chyba się nie rusza.
Jest, nie pamiętam. To też wygląda jak... Ciężko powiedzieć, że jak kawałek plasteliny. Raczej wygląda jak taka kupa po ciecierzycy.
Ciecie... Ciecierzyc...
Jakby zjadł dużo ciecierzycy i zrobił taką kupę.
Kupa. No kupę, no wiem, no tak, no jak zjesz, to strawisz i pójdzie.
No to tak wyglądał ten dubak pierwszy, no.
O, widzisz?
Znaczy ten, ten kształt też ma podobny, ale ma nadruki i...
Ten zemdlał.
Nie, ciecierzyca go pokonała.
No tak, no ale... Hmm, no nie, uczulony jest na ciecierzycę, widocznie. Nie, ale tak...
No bo jest mięsożercą, no to ewidentnie. Chciał zjeść krowę.
No ale wiesz, no... no.
Bo widzicie, można też zrobić prawie scenę z Parku Jurajskiego, tylko nie mamy kozy, tylko mamy krowę i...
Tak.
Aaaa, i on skacze.
A to nie powinna... Nie, bo tam koza stała, nie?
No tak, koza, koza.
Co zeżar, no.
I ona stała i on ten, ale możemy... Nie, też nie możemy, bo rekin był w Jurassic World i wtedy wyskakiwał ten me megalodon.
<laughs> Tak. Nie, co to tam wyskakiwało?
No taki prawie me megalodon, nie pamiętam nazwy tego.
Mozozaur.
O!
Mozozaur wyskakiwał, tak, tak.
Tak. Duży był. No i potem na końcu zjadł...
Tak, ta scena jest fajna, no.
Tak, tak, no i na końcu właśnie zjadł. I szanuję za to mozozaura, że zjadł rekina. Jeden rekin mniej.
<laughs> No cóż, wiecie, każdy ma jakieś fobie, każdy się czegoś boi. Yy, tak to jest, ja boję się tylko mojej małżonki i niczego więcej, więc jest okej. Znaczy mam nadzieję, że jest okej, bo jeszcze nie wiem, czy jest okej.
Małżonka czy...
Nie, małżonka jest okej.
A.
No nie mogę powiedzieć inaczej, jak się jej boję, wiesz, jak jest bardzo okej.
Możesz dać film na prywatny, to się nie dowie.
<laughs>
<laughs>
Okej, słuchajcie, e, dzisiaj pokazaliśmy Wam kilka zwierząt, które wybraliśmy dla Was spośród tej olbrzymiej menażerii, jaką e, dostajemy w Lego, bo zwierząt jest naprawdę dużo, nawet z tych starych zestawów też można wyciągnąć dużo ciekawych rzeczy. Pewnie jeszcze wrócimy do tematu, bo myślę, że taki trochę niedosyt zostawiamy, nie? Bo...
Nie, no ja nie wiem, ja dzisiaj w ogóle wróciłem sobie tak sentymentem lat, do lat dziewięćdziesiątych i czułem się jak państwo gucwińscy i siedzimy, tylko akurat nie, nie byłem opleciony wężem, a tobie na głowie nie siedział kangur.
<laughs> Tak.
Ewentualnie jak Tony Halik mogłem się poczuć, tylko tak eksplorowaliśmy.
Nie wiem, chcie, chcie, dobrze, że nie obsikał nas tapir, tak? Tapiry plują, a nie, sikają, a lamy plują, tak? Tak jakoś to było.
Tauntauny.
To, tontony.
<laughs>
Tonton. Po francusku, to francuskie. Na, na hot żyją tonton, rozumiecie?
Bon ton.
Hot tonton.
Oui. Oui, monsieur.
Yeah, oui. W każdym razie, dziękujemy Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Razem ze mną był Brodaty Geek.
A razem ze mną była JabaDeBas, bo jak Jabba to była, no bo...
E... No dlaczego? To znaczy sądzisz, że Jabba the Hutt też jest tą Jabbą?
Ta Jabba. A nie, a ja nie wiem, musiałbym zobaczyć jak sika, czy na stojąco, czy na siedząco.
Nie sika. On emanuje. Rozumiesz?
<laughs> Paruję mocznikiem.
Dobra, w każdym razie pozdrawiamy Was serdecznie. Dzięki, że byliście tutaj z nami. Yy, pamiętajcie, że u nas zawsze coś się ciekawego wydarzy. Sprawdzajcie, co jeszcze wymyśliliśmy dla Was. Elo, pozdrawiam.